Mam ogromną przyjemność poinformować, że po długim okresie przygotowań i negocjacji multiagencja Asist podpisała umowę o współpracy z Powszechnym Zakładem Ubezpieczeń SA. Na ten moment czekało wielu naszych partnerów, dlatego tym bardziej cieszymy się, że możemy przekazać Państwu tę informację. PZU jest 16. towarzystwem majątkowym, z którym nasza multiagencja podpisała umowę o współpracę. Dzięki tej umowie partnerzy Asist będą mogli oferować swoim klientom produkty z bardzo szerokiego spektrum, począwszy od komunikacji, przez majątek, po cały wachlarz mniej popularnych ryzyk, których do tej pory w ofertach naszych partnerów brakowało. Proces negocjacji z PZU trwał wiele czasu. Udało się jednak wynegocjować bardzo dobre warunki dla naszych agentów, z czego jesteśmy bardzo dumni. Jeśli jesteście Państwo zainteresowani poszerzeniem oferty o produkty ubezpieczeniowe Towarzystwa PZU, zachęcamy do kontaktu z nami. Z chęcią udzielimy wszelkich informacji.